Buongiorno. Dzisiaj postanowiliśmy pojechać sobie do miejscowości Malcesine. Wcześniej płynęliśmy statkiem, też można było popłynąć statkiem, ale stwierdziliśmy, że dzisiaj autobusem jest troszeczkę szybciej, bo niecałe 25 minut jedzie autobus. Wam pokażę, jesteśmy na głównej stacji autobusowej w Riva del Garda. To się nazywa Autostazione Riva del Garda. Tu są perony i nasz autobus odjeżdża z peronu numer 1. Tu widzicie, jest napisane Torbole Malcesine, bo jedziemy przez Torbole. Mamy zakupione bileciki. Obojętnie, czy to dziecko, czy dorosły, 3,20 euro kosztuje. Także nieduża kwota. W porównaniu do statku jest szybciej i po prostu taniej. Będziemy też jechać taką malowniczą drogą przy samym jeziorze, przez tunele, więc też chcieliśmy po prostu wypróbować taki rodzaj transportu. Do zobaczenia w Malcesine. Jeszcze jedną rzecz chciałabym Wam powiedzieć. W święta, no tak jak w Polsce, no w niedzielę, w święta jest inny rozkład. Na przykład jutro jest 1 maja, tak, czyli Międzynarodowe Święto Pracy. We Włoszech też będą sklepy pozamykane i troszeczkę inaczej autobusy jeżdżą. I ze starówki w Rivie tutaj do autostazione jest szybkim krokiem 10 minut. No jak z walizkami szliśmy, no to 15 minut. Wyjeżdżamy z Rivy i przejeżdżamy obok tej drogi, która prowadzi do Torbole. Widzicie dużo rowerzystów, dużo pieszych. Jakiś może kilometr tutaj jest. Można sobie na spokojnie dojść do Torbole, coś innego zobaczyć. I następny tunel, bo dzisiaj będziemy przejeżdżać przez wiele tuneli. Piękne widoczki. Jedziemy już z Torbole w stronę Malcesine, przy samym jeziorze. No i oczywiście tunel. 134 metry. Sporo rowerzystów. Nawet tunelami jeżdżą. Przez to no małe korki się robią.
Wjeżdżamy powoli do Malcesine, ale zwróćcie uwagę, że jest korek, więc trzeba to też wziąć pod uwagę, jak planujecie jakąś wycieczkę. Na nawigacji pokazuje, że jeszcze 8 minut, ale coś czuję, że to będzie z 20 minut. Dojechaliśmy do Malcesine. Wysiądźcie sobie na przystanku Autostazione A, bo będziecie blisko kolejki i tam dokładnie już widać stację kolejki, tam będziemy jechać. Jakieś 7 minut piechotą do stacji. O, uszy się zatykają. Ta kolejka się obkręca wokół własnej osi. Także teraz widzimy Monte Baldo, a zaraz zobaczymy miasto.
Ej, faktycznie obkręca się.
No. I rzeczywiście gondola się odwróciła. I widzimy teraz jezioro i Malcesine. Każdy zobaczy i góry, i jezioro. Obojętnie z której strony stoi. Wyszliśmy z kolejki. Nie jest aż tak zimno. Może za chwilę się zrobi trochę chłodniej. Jakieś 15 stopni może jest. Pełne słońce. Sporo osób. I taki widok jest z Monte Baldo. Przepiękny. Jest trochę śniegu, zaraz bałwana ulepimy. <laughs> Troszkę śniegu jest. <laughs> No, on już jest taki roztopiony, taki brudny. Ale jest zimny. <laughs> Ja w ciebie rzuciłam. Tylko nie mocno. Aż ty. Wiecie co, jesteśmy w bluzach. Na razie jest to wystarczające, ale wieje troszeczkę i coś czuję, że zaraz wyciągniemy małe kurteczki. Ale ogólnie jesteśmy w adidasach.
Troszkę wieje, zaraz kurteczki założymy, ale za mną widać Alpy. Tam na samym końcu taki cypelek jest, tam można poobserwować paralotniarzy. Tutaj jest knajpka La Capanina, zamierzamy tam pójść. Ogólnie pięknie.
Macie dzisiaj bitwę na śnieżki?
Siedzimy w takiej tutaj knajpce, La Capanina się nazywa.
No.
Warto pójść. Jak wyjdziecie ze stacji, to w lewo parę metrów. Dobre piwko, kawusia, gorąca czekolada. Widzę też, że makarony są serwowane, ładnie wyglądają. I przepiękny widoczek. Widać, że na Monte Baldo jeszcze niedawno były krokusy, teraz już przekwitły. <laughs> Musicie też uważać na krowie placki. Zdecydowanie widać, że w okresie letnim, kiedy jest zielona trawa, wypasają się tutaj krowy. Piękny widok na Alpy. Jest cieplutko, jestem nawet w krótkim rękawku, ale zawiewa, więc trzeba włożyć bluzę. Bardzo miło i przyjemnie. Doszliśmy na taki mały szczyt na Monte Baldo. Musicie tutaj koniecznie wejść. Za tą knajpą La Capanina, dlatego że widać całe jezioro, widać tutaj Limonę i Rive del Garda i Torbole. Zobaczcie, tam jest ta knajpa La Capanina i tu musicie przejść tą ścieżką, aż dojdziecie do punktu widokowego, z którego rozciąga się piękna panorama na całe jezioro. Stąd startują paralotniarze, przygotowują się. Tam w oddali, w tym miejscu widać tamę. Sporo tych paralotniarzy.
Takie uchwyty?
O, i wystartował! Ale super!
Ja bym się bał. A ty kto?
Nie wiem, może to jest super fajne.
Chciałabym Wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Mimo że staliśmy godzinę w sumie w kolejce Do gondoli. W trakcie stania kupiłam bilety online na ich stronie www. Tam trzeba było podpiąć swoją kartę debetową, ale jest też bardzo krótka kolejka do zwykłej kasy biletowej. O wiele dłuższa jest już kolejka do gondoli. I do samej gondoli równo godzinę staliśmy, ale dosyć szybko mija czas, dlatego że co chwilę trzeba się przesuwać, przesuwać, przesuwać. W pewnym momencie się wchodzi do budynku, po takich schodkach się idzie. Także nie ma tragedii. Tutaj już na górze potrzebujecie gdzieś z 2 godziny minimum. Dlatego, że czas na zdjęcia, czas może na jakiś napój, czas, żeby przejść tam na ten punkt widokowy, który jest za mną z tyłu. I zobaczcie, ja jestem w bluzie. Bluza Adidasy, pokazywało na prognozie pogody 15 stopni. Myślę, że tyle jest, ale jest pełne słońce i naprawdę nie potrzeba jakichś wielkich kurtek, ewentualnie komin, czy tam jakiś szalik i kaptur. My już powoli idziemy w drogę powrotną do kolejki i zjeżdżamy na dół do Malcesine. Ta knajpka, która jest na szczycie Monte Baldo, La Capannina, zobaczcie, ona jest bardzo urokliwa. Drewniane elementy. Tutaj jest taki piec narty. Pewnie to jest bardzo klimatycznie zimą. Naprawdę bardzo ładnie jest. Doszłam do Castello di Malcesine. O! Zamierzam tam wejść, chociaż na wieżę, zobaczyć ładny widok. Jak wyjdziecie z stacji tej gondolowej, to cały czas prosto. Zresztą są znaki pokazujące wejście do tego zamku. Mam bilety do zamku. Jeszcze jedna taka może rada, podpowiedź. Ja mam międzynarodową legitymację nauczyciela. Bardzo często do wszelkiego rodzaju muzeów, zamków wchodzę w ten sposób jako student. Sprawdziło mi się już to kilka razy, nie tylko we Włoszech. Dotarłam na wieżę zegarową w zamku w Malcesine. Piękny widok na całe jezioro. Również w tamtą stronę widać Rivę.
Warto wejść. Z drugiej strony widok na całe Malcesine, na port. Może jeszcze tam pójdziemy. Piękne stare miasto. I widok też na Monte Baldo. Dzwon, który tutaj jest na wieży zegarowej, powstał w 1442 roku. On naprawdę dzwoni, bo przed chwilą dzwonił. Jest tutaj z flagą włoską. Naprawdę głośno dzwoni. Podejście na wieżę zegarową dosyć strome. Trzeba uważać, tak jakbyście wchodzili na jakąś latarnię morską. Słuchajcie, przy samym zamku, jak się wychodzi z tego zamku, tym wyjściem już, przy samej ścianie jest super restauracja Paradiso Perduto. Ona jest taka piętrowa, z pięknym widokiem nad jezioro, wrzucę zdjęcia. I naprawdę już jest, jak widzicie, kolejka, ludzie stoją, czekają na stoliki. Naprawdę warto. Są też miejsca w środku, no ale wiadomo, że bardziej klimatycznie jest na zewnątrz. Restauracja Paradiso Perduto. Tu na dole jest bar, natomiast na górze jest restauracja. Ludzie czekają w kolejce. Bardzo urokliwa starówka w Malcesine, wąziutkie uliczki. Chcemy troszeczkę dojść do portu, do morza. I tak mamy jeszcze godzinę na autobus powrotny do Rivy. Mnóstwo uliczek, pamiątki. Mały port w Malcesine, Port Vecchio. Dużo knajpek przy samym jeziorze. Doszliśmy tymi drobnymi uliczkami do Palazzo de Capitani. To jest ulica Via Capitanato. Tu można sobie wejść. Tam z tyłu są takie ogrody. Wejście jest darmowe.
O i takie ładne tutaj ogrody można sobie pooglądać. Jak wejdziecie tutaj do tych ogrodów, to przy zachodzie słońca tutaj można zrobić sobie ekstra zdjęcia tutaj na tym murku. Bardzo ładne wychodzą. Wiem z doświadczenia. I prosto tutaj z tego Pałacu de Capitani wyjście do portu. Stąd też odpływają statki. No, mogliśmy popłynąć statkiem, nie pomyśleliśmy i specjalnie czekamy na autobus do Gardy, ale to nic. Jeszcze sobie usiądziemy, może w jakiejś kawiarni. Bardzo tu ładnie, urokliwie. Malcesine, arrivederci. I wracamy przedostatnim autobusem do Riva del Garda. Bilety kupione. Długi, długi dzień. Dosyć wyczerpujący, ale naprawdę warto. Siedzimy już na przystanku Autostazione B, dokładnie tam, gdzie wysiadaliśmy, koło tego ronda, z którego szliśmy już do kolejki gondolowej. Bilety z Malcesine do Riva kupiliśmy w takim oto automacie biletowym. Można zapłacić banknotem, bilonem, kartą. Autobus 484, przedostatni o 19:48. Tam na tym przystanku wysiadaliśmy, a tutaj wsiadamy.